Witajcie, przyjaciele. Już za tydzień wakacje. Niektórzy z Was wybiorą się w góry, inni może nad wodę, nad morze, nad jezioro. Dzisiaj właśnie woda, jezioro także jest kontekstem Ewangelii. Zapraszam na BożyTrend, aby głębiej zrozumieć, co Pan Jezus chce dzisiaj nam powiedzieć.
Z Ewangelii według świętego Marka. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: Przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali, tak jak był w łodzi, także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, także łódź już się napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: Kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne?
Jest wieczór, znajdujemy się nad Jeziorem Łańskim. Myślę, że sceneria podobna do tej, o której słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii. Pan Jezus wraz z apostołami wybiera się na jezioro. Wydaje się, że jest cisza, jest spokojnie, ale nagle zrywa się burza, zrywa się sztorm. Jeżeli ktoś z was był kiedyś w Ziemi Świętej i pływał po Jezioru Galilejskim, to myślę, że wie, że rzeczywiście jest tam tak, że wystarczy mała chwila, aby pogoda diametralnie się zmieniła, żeby ze spokojnego, pięknego jeziora rozpętała się potężna burza, wysokie fale. I właśnie w tej sytuacji znajdują się apostołowie. Jak słyszeliśmy, bardzo się zestresowali, bardzo się przerazili. Jest z nimi Jezus, ale On jest spokojny, śpi sobie na łodzi. Apostołowie z takim wręcz wyrzutem do Pana Jezusa wołają Go: czy cię to nie obchodzi, że giniemy? Ratuj nas, Panie. I Jezus rzeczywiście to czyni. Na Jego słowa jezioro się uspokaja.
Moi drodzy, nasze życie tutaj na ziemi też jest takim życiem, pływaniem po jeziorze, które czasem jest spokojne, ale myślę, że o wiele częściej pojawia się wiele fal, wiele wzburzeń, wiele emocji, wiele wydarzeń, które nas trapią, które nas frustrują, denerwują i tracimy pokój serca. Może, może być tak, że zapomniałeś o tym, że pomimo wszystko, pomimo tego, co teraz dzisiaj przeżywasz, Pan Jezus jest także na łodzi twojego życia, jest w twoim sercu. Zawołaj, tak jak apostołowie. Myślę, że bardzo pięknie i trafnie komentuje ten fragment Ewangelii święty Augustyn. Posłuchajcie. Usłyszałeś naganę, zdenerwowano cię, pragniesz się zemścić. Twoje serce jest zagrożone, zaczyna mocniej bić. To tak, jakby zerwał się gwałtowny wicher, jakby podniosły się fale. Pytasz dlaczego? Bo Chrystus został uśpiony w tobie. Co to znaczy? To znaczy, że zapomniałeś o Chrystusie. Obudź więc Go, pamiętaj o Nim, pozwól Mu czuwać w tobie.